Jesteśmy właśnie na drugim piętrze, w jednym z zakamarków naszej szkoły. Po mojej prawej, gdzie czego jeszcze nie widzicie, są dwie sale językowe, a po mojej lewej jest Fundacja imienia Jana Szczepanika. To na razie zapraszam do sali językowej.
Das Hotel war nicht besonders gut. Trotzdem war ich zufrieden. Potem
Chodźcie, teraz pójdziemy do drugiej sali.
Sylwia, proszę.
Jesteśmy w drzwiach Fundacji Jana Szczepanika. Zapraszam. Jesteśmy w Fundacji imienia Jana Szczepanika. Panie profesorze, jest pan prezesem już od kilku lat. Niech pan powie, na czym polega działalność w tej fundacji?
Nasza fundacja już dziewiąty rok mija czas funkcjonowania naszej fundacji. Jest ona przede wszystkim przeznaczona do popularyzowania sylwetki Jana Szczepanika. Bardzo wielu tarnowian i mieszkańców w ogóle polskich nie jest świadomy, jakim był bardzo ważnym człowiekiem dla współczesności z punktu widzenia i w kontekście różnych wynalazków. No i cel nadrzędny jakby fundacji jest właśnie popularyzowanie sylwetki Jana Szczepanika przez pryzmat właśnie wynalazków. Rok 2012, który powolutku dobiega do końca, był właśnie takim szczególnym rokiem, gdzie właśnie w ramach projektu, który tutaj właśnie tytuł widzimy, Genialne urodziny Tarnów wraz ze Szczepanikiem, prezentuje tutaj sylwetkę Jana Szczepanika i właśnie różnego rodzaju wynalazki z punktu widzenia fotografii barwnej, telewizji, a także wielu innych wynalazków, które w współczesnym świecie wykorzystujemy.
Dziękuję panu za udzielenie małej informacji o tej fundacji, a teraz ruszamy dalej. Zapraszam.
Dziękuję.